Siemano, z tej strony Mrożon i jesteśmy na Craft-Elite i tu widzę troszkę ludzi. <laughs> Ludzie sobie tutaj przyszli, żeby być na filmiku. I tak, co się dzieje? No otóż wpadłem na bardzo genialny pomysł, albo nie, na początku tak. Będą mistrzostwa serwera i ten, kto chce wiedzieć, o czym jest, to musi trochę przeczekać, bo najpierw powiem, co się zmieniło na serwerze ostatnio. Otóż powrócił z powrotem nam Paintball. Ci, którzy śledzą fanpage na Facebooku, to wiedzą. Powrócił nam Paintball, także mamy Spleefa, Paintball, jakieś tam parkoury. Jest nowy parkour zrobiony przez Patison i będzie SG. Znowu powróci SG na serwer, już mamy mapkę wgraną i tą mapkę też robiła Patison i jest naprawdę zajebista. Mogę wam tak przez chwilę nawet pokazać. Może bakiem będę mówił? Tak, o. Taki to jest spawn tego SG. Także, że tak powiem, zajebisty. A resztę, no tam jest jeszcze coś do pokazania. Ale to resztę to jak już <laughs> będzie odpalone, sobie sami zobaczycie. Dobrze, więc to chyba wszystko, co się zmieniło. Był reset gildii, są gildie z powrotem na serwerze, co to chyba już wszyscy wiedzą. O, właśnie, serwer pokonał, Cichy pokonał serwera. Też jest spoko. I tak, dlaczego tutaj jesteśmy? Dlaczego jesteśmy tutaj? No więc tak, te mistrzostwa serwera. Wymyśliłem sobie coś takiego, ponieważ kiedyś organizowałem już jakieś takie turnieje i były całkiem spoko, to wszystko wychodziło. I teraz wymyśliłem coś takiego większego, coś lepszego. Wymyśliłem sobie, że zrobimy takie mistrzostwa serwera i one będą polegały na tym, że jak wiadomo, każdy miesiąc składa się z 4 tygodni. No i w każdy weekend danego tygodnia będzie turniej rozgrywany z jakiejś tam konkurencji, o. I będzie wchodziło na to, że będą cztery te turnieje w miesiącu. Ewentualnie jeśli będzie tam piąty weekend, bo jak są te 31, jak są miesiące te dłuższe, to czasami jest tak, że którychś tam dni jest więcej. Jest na przykład 5 razy w miesiącu, jest dajmy tam poniedziałek czy sobota i tak dalej. No wiecie, o co chodzi. Także ten piąty będzie taki bonusowy i wyjdzie na to, że po prostu będzie jakby pomiędzy pierwszym turniejem i następnym pierwszym z następnego miesiąca będzie miesiąc, więc akurat będą takie rangi rozdawane. Ach, już się wygadałem. Będą właśnie, będzie tak, że dana konkurencja będzie co miesiąc. No i teraz o co chodzi? Będziemy się bić, będzie maks 30 osób i wszyscy będą mogli brać udział, nawet administracja, więc ja też będę brał udział. I będzie to zrobione w ten sposób, że Jak to... A, już się pogubiłem. Dobra, nieważne. Będzie to zrobione w ten sposób. Zacznijmy od nagród, że osoba, która będzie miała pierwsze miejsce, dostanie rangę mistrz i właśnie mistrz zależy jakiej konkurencji oraz 1000 elitarnych monet. No to uważam, że to jest warto. Tym bardziej w ogóle do sklepu dodałem jakieś rzeczy. 60 level, możliwość latania na MC, zależy jak ktoś nie chce całego VIP-a kupować. Także wszystkie takie rzeczy po prostu macie linka w opisie, możecie sobie luknąć. Teraz tak, drugie miejsce dostanie tylko, znaczy tylko, <laughs> dostanie już bez żadnej rangi 1000 elitarnych monet i trzecie miejsce dostaje 500 elitarnych monet. I teraz tak, teraz na pewno wszystkich interesuje, co to będą za konkurencje, więc na początku pierwsza konkurencja i odbędzie się ona 1 czerwca, to jest sobota, czyli na Dzień Dziecka zaczniemy mistrzostwami serwera i to będzie walki PvP. To będą walki 1 na 1, każdy będzie miał pewnie tylko miecz, albo miecz i jakieś tam zbroję żelazną, znaczy żelazną, skórzaną. Uwaga, uwaga. Aj, nie udało mi się. Myślałem, że akurat gdzieś tutaj. Dobra, to przebijemy się tak. Ups, nie. No nie bij mnie, no. Dobra, nie tu. Tutaj? O, jest tutaj. Okej, nie ma tu wchodzenia. No, gdzie tu wchodzisz? Czekaj. I o co chodzi? Chodzi o to, że właśnie tutaj będą, najpierw zaczniemy te PvP. Kurde, widzę, że przeszkadzasz, no. Zaczniemy sobie od PvP, które będą tutaj. Jak już widzicie, mamy tutaj taką małą arenkę. No i to będzie 30 osób, to akurat będzie tak spoko zrobione. Dokładniejsze jakieś tam informacje znajdziecie w linku w opisie, to będzie forum i tam możecie się zapisywać, także pilnujcie się, będzie za tydzień, no dobrze mówię, za tydzień już nawet nie, bo to jest, teraz mamy niedzielę, za tydzień będzie Mistrzostwa PvP, więc myślę, że te 30 osób się zbierze i będziemy się tutaj bić. Także mówię, nagrody są fajne, a później za tydzień następny, czyli już 8 będzie turniej Spleefa i drugą konkurencją będzie Spleef, trzecią konkurencję będzie Paintball, który jest mapką The Dust jedynki z gry Counter-Strike. Jakbyśmy jeszcze, ale chyba nie. A, pokażę nawet na szybko. Może, tylko o. To moja gildia, nie patrzcie. Trzeba zmienić już hasło na TSA. Okej, Paintball join.
Pokażę wam paintballa tak na szybko, mapkę. I ostatni, czwarty to będzie prawdopodobnie parkour, chociaż ja nie jestem szczerze, nie jestem jeszcze pewien do tego, co będzie. O. Kontra Mrozo kontra Madzia. Madziula. O, proszę bardzo, jak ktoś pozna, jesteśmy na spawnie terrorystów. Jak ktoś zna tą grę, no trudno nie znać, bo zazwyczaj wszyscy nią grają w szkołach czy gdzieś. Dobra. Akurat wygrałem, udało mi się. Więc tu będzie, na tej mapce będzie właśnie rozgrywany turniej paintballa i ostatni czwarty tydzień to będzie turniej parkour. Chyba że wymyślimy coś innego. Jeszcze nie wiem, czy nie zrobię czegoś właśnie SG, zrobilibyśmy takie duże SG na 30 osób. Znaczy jest to SG, idzie zrobić na 30 osób i wtedy po prostu osoba, która ostatnia będzie, to wygra i taki parkurowy to będzie ten dodatkowy, za który jakby tam będą trochę mniejsze te nagrody, ale to wszystko wymyślimy i możecie cały czas dawać propozycje do następnych tych, możecie dawać propozycje na forum. No oczywiście wszystko na forum, nic więcej chyba nie mam do dodania, nie chcę tego przedłużać, <laughs> więc no coś nie mam nic, wszystko mam chyba tak. O. Więc tyle. I ostatnio tu była pewna sławna osoba na serwerze. Jak ktoś wie, to muszę się pochwalić. Albo dobra, nic nie mówię, bo jeszcze jak ta osoba się dowie, to mnie w ogóle zabije i będzie niefajnie. No, także do zobaczenia, mam nadzieję, 1 czerwca. Tutaj na arenie będziemy się bić i powodzenia wszystkim. I zapraszam na forum, żeby dołączyć do naszej zabawy. A już niedługo, mam nadzieję, będzie... Nie zabiłem się. Będzie filmik z jakichś tam atakowania jakichś innych gildii, ponieważ... Aha, jedyne jeszcze co się zmieniło z gildiami, teraz gildie są tylko. Gildie są 10-osobowe i tylko te 10 osób może być, tak żeby już nie było żadnych problemów, żeby gildie były bardziej takie zgodne i żeby jedna gildia była równa drugiej. I będziemy planować już sobie wojny gildii, takie właśnie też jakieś takie turnieje wojny gildii, a ponieważ przyjdzie niedługo do nas Minecraft 1.6, to będą konie i na tych koniach też będziemy mogli się bić, co prawda. Więc to tyle, żegnamy się z serwerem. No, to na razie, cześć.